Mądrość ojca Pio. 19 października. Matko moja, pogłębiaj we mnie, obleczonym w nędzę, tę miłość do Boga, która płonęła w Twoim sercu. Podziwiam w Tobie tajemnicę Twego niepokalanego poczęcia. Pragnę gorąco otrzymać przez nią to, abyś sprawiła, by moje serce było czyste, pozostając w miłości do Boga, aby czysta była moja dusza we wznoszeniu się ku Niemu i kontemplowaniu Go, w adorowaniu i służeniu Mu, w duchu i w prawdzie. Aby moje czyste ciało stawało się Jego tabernakulum, coraz mniej niegodnym posiadania Go.